Dobra. Krzysztofie, wszystko się zgadza. Urodziny, zwycięstwo, dużo punktów, rekord toru. Nic tylko jeździć w urodziny.
Rekord toru był?
Tak.
No to super, nie? Super, no a co my teraz z tym zrobimy, no? Nie, cieszę się, że drużyna wygrała, tak? No, trzeba to powtórzyć cały czas, no U24 nie mamy i praktycznie czekamy z utęsknieniem na Luka, bo tak naprawdę on będzie chyba pierwszy, który wyzdrowieje i będzie nam pomagał. No i juniorzy robią to, co mogą i naprawdę starają się jak mogą. No to jest najważniejsze, że jedziemy jako monolit i zdobywamy dużo punktów.
Taką nomenklaturą szkolną po dwóch kartkówkach dzisiaj było kolokwium, tak można powiedzieć?
Nie wiem, no ja w swojej edukacji nie dożyłem kolokwium, więc nie wiem. Ale można tak powiedzieć, no. Dosyć stresujący mecz, dosyć jakby taki elektryczny, no ale poradziliśmy sobie. Myślę, że na dzień dzisiejszy jest dobrze.
Tak pół żartem, pół serio, trzeci mecz i trzeci raz ten kevlar mocniej trzeba prać, bo trzeci upadek.
O, drugi raz trzeba go już oddać do zszycia, więc... Ale to nie jest problem, to jakiś tam nie jest problem. Ale cóż, no. Jedziemy dalej.
A jak ta sytuacja z pana perspektywy wyglądała z Jagerem?
No wiadomo, kto wchodzi pod zawodnika, musi być pewien, że jest tam miejsce. Ja już jakby byłem w momencie składania się w łuk i jakby te koło zostało mi podcięte, więc to jest z mojej perspektywy, a zobaczymy. No ja muszę to jakby oglądnąć, ale no już jest po meczu, tak? Sędzia podjął taką i nie inną decyzję i myślę, że jest słuszna.